Dzień dobry. Ostatnio mieliśmy odcinek na temat wdzięczności i tego, że może być najtańszym biletem do szczęścia. To jest notabene tytuł książki, ale uważam, że świetnie oddaje to, o co chodzi. A dzisiaj chciałabym Wam zaproponować odcinek, w którym chciałabym pójść krok dalej. To znaczy chciałabym Wam pokazać coś, o czym bardzo często powtarzam, że duchowość, czyli świat energii subtelnych, to jest tak naprawdę technologia i warto w tej technologii się orientować. <clears throat> Wiecie, my pewnych rzeczy nie rozumiemy, to jest trochę tak jak ludzie, którzy, też używałam kiedyś takiego przykładu, jak ludzie, którzy gdzieś tam w buszu afrykańskim na przykład nie mieliby pojęcia, że istnieje coś takiego jak telefon, chociaż myślę, że coraz mniej jest takich ludzi, albo coś takiego jak zdjęcie, no ale powiedzmy telefon, tak? Oni też widząc, że jest jakiś obraz, który się wyświetla i ludzie, którzy się ruszają, zaglądaliby z tyłu i w ogóle nie rozumieliby tego, jak to się dzieje, że ci ludzie tam weszli do środka i podskakują, ruszają się, śmieją, słychać dźwięki i tak dalej. No dlatego, że nie wiedzą, jaka technologia za tym stoi. I ja uważam, że to jest bardzo nośne porównanie, bo rzeczywiście znaczna większość osób nie ma pojęcia, jaka technologia stoi właśnie za światem duchowym. Ta duchowość nam się trochę pokazuje jako w ogóle jakiś taki magiczny, dziwny świat, gdzie są jakieś duchy, jakieś energie, nie wiadomo do końca o co chodzi, jakiś gdzieś dymek się unosi, może to się jakoś trochę widzi, trochę się tego nie widzi, trochę się to czuje. Zaczynamy trochę przecierać oczy i coraz bardziej się w tym orientować w momencie, kiedy czytamy, ale duchowość to jest technologia i bardzo wielu autorów o tym mówi bardzo wyraźnie. Mówi o tym Joe Dispenza, mówi o tym Gregg Braden, <clears throat> czy inni autorzy. No jest cała masa takich osób, które się do tego odnoszą. Rozwój świadomości, w ogóle to, czym ta świadomość jest, świadoma manifestacja, praca z emocjami, to jest technologia, dlatego że wszystko jest energią i nasze myśli i nasze emocje na pewnym... One też mają jakieś swoje wibracje i one tak naprawdę, nie chcę powiedzieć fizycznie istnieją, ale one istnieją. I świat duchowości to jest świat energii subtelnych i to jest umiejętność zarządzania świadomego swoimi emocjami, swoimi stanami emocjonalnymi, swoimi myślami, swoimi przekonaniami, różnymi ideami, które mamy w głowie. To jest panowanie nad umysłem. My wychodzimy z materii, <clears throat> zwróćcie uwagę, prawda? Wychodzimy z materii i zaczynamy wchodzić w coś, czym są emocje, w coś, czym są myśli.
Idee, przekonania, pracować z nimi, panować nad swoim umysłem. Bardzo wiele różnych technik, na przykład medytacyjnych, sprowadza się do tego, żeby zacząć panować nad swoim umysłem, żeby ten umysł to nie był takie rozbiegane zwierzę, jakiś dziki koń na pastwisku, tylko żeby to był ten oswojony koń, który może dla Was orać ziemię albo dowieźć Was w jakieś takie miejsce, w które chcielibyście dojechać. Więc ja bardzo jestem zafascynowana tym tematem i chciałabym przekazać Wam swoją wiedzę na ten temat i powiedzmy, że ten odcinek będzie jednym z takich odcinków. Serdecznie zapraszam. No więc co będziecie mogli znaleźć w tym odcinku? Ja chciałabym się tutaj odnieść przede wszystkim do dwóch stanów emocjonalnych, które są na przeciwległych krańcach takiej, bym powiedziała, osi. Trochę więcej na ten temat, w taki sposób obrazowy mówił David Hawkins, na przykład w swojej książce Siła czy Moc, gdzie zajmował się kalibrowaniem różnych rzeczy, nazwijmy to, tak? Przedmiotów, osób, stanów emocjonalnych <clears throat> i w ogóle rozwoju świadomości. I tam możecie sobie jakby to bardziej wyraźnie zobaczyć, że różne emocje czy różne stany emocjonalne wibrują w różny sposób. No nie wiem, czy tutaj akurat wchodzić w technologię tego, w jaki sposób on to kalibrował. To akurat było przy użyciu naszego ciała, które jest właściwie czystym przejawem podświadomości, no bo to podświadomość zarządza naszymi ciałami. I tak zwaną metodą paluszkową można różne rzeczy kalibrować, podobnie jak wahadłem, bądź też takimi mimowolnymi ruchami ciała. Jakby metod na kalibrację jest bardzo wiele, to nie jest odcinek o kalibracji, więc jeżeli chcecie sobie na ten temat więcej poczytać, to Was odsyłam do materiałów na ten temat. Tylko dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że no nie od dzisiaj różne osoby zajmowały się, czy zwróciły uwagę na to, że różne stany emocjonalne, czy my, będąc w różnych stanach emocjonalnych, wibrujemy w różny sposób. Myślę, że Wy sami też jesteście w stanie stwierdzić, kiedy Wasze wibracje są wysokie, a kiedy Wasze wibracje są niskie. I Jakby zobaczyć to, że wasz sposób patrzenia na świat i wasza perspektywa, no bo tak naprawdę rozwój świadomości to jest tylko rozwój różnych perspektyw. Wasza perspektywa widzenia, dostrzegania różnych zdarzeń, czy osób, czy interpretacji ich jest uzależniona od tego, jakie macie wibracje. I te wibracje się zmieniają tak naprawdę z chwili na chwilę. Zupełnie macie inne wibracje na zasadzie jak się czujecie, tak? Może nie będę operować sformułowaniem wibracje, tylko operować sformułowaniem jak się czujecie. Zupełnie inaczej się czujecie w momencie, kiedy jesteście na łące, w naturze, wiecie, że macie przed sobą piękny dzień, wolny, nie musicie pracować, macie przed sobą wakacje, świeci słońce, śpiewają ptaki i jakby wszystkie wasze zmysły są karmione naturalnymi, wysokimi wibracjami, bo to, co jest naturalne i bliskie natury, to ma wysokie wibracje. Jeżeli macie ze sobą kogoś, kogo kochacie, albo na przykład ledwo co się zakochaliście, to też wiecie, jak to wpływa na postrzeganie całego świata. Uśmiechamy się do wszystkich, wydaje nam się, że wszyscy uśmiechają się do nas, spotykają nas same pozytywne wydarzenia, nawet jeśli spotykają nas trudniejsze wydarzenia, to jesteśmy na to w jakiś magiczny sposób odporni. Nasza interpretacja różnych faktów płynie zupełnie inaczej. Wiele rzeczy bierzemy za dobrą monetę, nie czepiamy się, nie wyszukujemy jakichś negatywizmów w osobach czy w wydarzeniach, tylko bardziej koncentrujemy naszą uwagę na tym, co jest pozytywne. Uśmiechamy się do wszystkich, czujemy, że serce nam rośnie, kochamy cały świat. A w momencie, kiedy coś wydarzy się negatywnego, nie dość, że mówi się, że nieszczęścia chodzą parami, albo na przykład jesteśmy wymęczeni po zakupach w centrum handlowym. Są pewne takie sklepy, które wyjątkowo w ogóle obniżają wibracje, że po prostu na nic nie mamy siły, czujemy się, jakby ktoś nas wycisnął z nas wszystko jak z gąbki. Coś nam zgubiliśmy portfel albo ktoś nas okradł, potem jakieś kolejne wydarzenie się stało, no bo po prostu przyciągamy to wydarzenie, więc dlatego mówi się, że nieszczęścia chodzą parami. Ale to jakby do tego sobie jeszcze dojdziemy. Ktoś nas wkurzył, coś czeka nas trudnego, następny dzień mamy, nie wiem, jakąś ważną sprawę, która słabo się rozwiązuje i tak dalej. No jakby chodzi tylko o to, żebyście zobaczyli na takim zdjęciu, jak czujecie się w tamtej sytuacji, jaki jest wasz stan emocjonalny w tej sytuacji. Że jest coś takiego, że my, no wpływa to na naszą percepcję w ogóle życia. Wpływa to na nasz sposób myślenia, tego jak interpretujemy różne wydarzenia, jak podchodzimy do różnych osób, w jaki sposób myślimy, czy jesteśmy tacy skuleni, zasępieni, mamy wszystkiego dosyć i tylko chcemy, żeby ten dzień się skończył, ten tydzień się skończył, ten miesiąc się skończył. Czy też czujemy, że serce w nas prawie eksploduje, Chcielibyśmy kochać cały świat, tańczyć, skakać, mamy tyle energii, że moglibyśmy przenosić góry i tak dalej. To są różne stany emocjonalne i one wpływają na to, w jaki sposób odbieramy rzeczywistość. Na razie tylko chciałabym Wam pokazać taką rzecz. Za chwilę przejdę też do kolejnych elementów. Z tymi pozornie niewinnymi stanami emocjonalnymi wiąże się cała masa różnych rzeczy, właśnie związanych z technologią, jaką jest duchowość. Dlatego, że jeżeli potrafimy zarządzać swoimi emocjami, potrafimy zarządzać swoimi stanami emocjonalnymi, i potrafimy jeszcze w dodatku panować nad swoim umysłem, panować nad swoimi myślami, nad tym, co dzieje się w naszej głowie, to nagle się okazuje, że poprzez ten prosty fakt, że jesteśmy boską istotą, która ma siłę kreacji, a nie wszystkie istoty mają taką moc kreacji. To musicie sobie jakby to zapamiętać, że tak jest. Też mogę do tego właściwie dojść, bo nasza energia też jest wykorzystywana przez różne istoty, które nie potrafią kreować, po to, żeby <laughs> właśnie nas wprowadzać w negatywne stany emocjonalne, które powodują, że dzięki temu mogą być kreowane sytuacje, które powiedzmy nas oddalają od naszej ścieżki wznoszącej, a bardziej kierują nas w tą drugą stronę. Więc ta technologia pracy z emocjami jest wykorzystywana, może być wykorzystywana nie tylko przez nas, ale ona jest wykorzystywana też przez różne istoty z innych wymiarów. I to się w różny sposób czuje. I tutaj zaczyna być naprawdę już bardzo ciekawie. Ale, kochani, zanim do tego przejdę, to chciałam powiedzieć, że jednak tego typu informacje będą w dłuższej części filmu. Będziemy też sobie rozmawiali o różnych metodach oczyszczania, w jaki sposób możemy przyciągać dobrobyt do naszego życia, w jaki sposób możemy świadomie manifestować, zarządzając tymi emocjami, ale również w jaki sposób możemy oczyszczać czy podłączenia, czy negatywne programy, które nas blokują, czy zmieniać nasze przekonania, które jakby są podstawą w ogóle manifestacji. O tym wszystkim będzie w dłuższej części wideo, także już tradycyjnie, żeby ten filmik nie był za długi. Na tym dzisiaj skończymy. Link do długiej wersji macie w opisie, jak zwykle wystarczy na niego kliknąć i wtedy przeniesie Was do mnie na stronę, gdzie będziecie mogli całość obejrzeć. A ja na dzisiaj dziękuję. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górze, jeżeli podobał Wam się ten materiał i subskrybować mój kanał, jeżeli do tej pory jeszcze tego nie robicie. Dziękuję bardzo i zapraszam na następny raz.